Do wykonania kartek będę używała pięknej ślubno-komunijno-chrzcielnej kolekcji, najbardziej uniwersalna jaka może być. Słuchajcie, ja się skupię na kartkach ślubnych. Dzisiaj będę korzystała z kolekcji 30 na 30 oraz 15 na 15. Prawdopodobnie mi wystarczy. Będę skupiała się na elementach do wycięcia i tych etykietach ślubnych. Na każdej z kartek będę chciała, żeby pojawiła się etykieta ślubna w głównym jakby centrum tej kartki i dalej będzie ozdobiona elementami do wycięcia, których mam już dosyć sporo. Tutaj są kwiatki, także naprawdę dosyć sporo jest ich. Już mam wszystko przygotowane, powycinane, także zabieram się do pracy. Będę potrzebowała bazę kartki DL-ki oraz kwadratową. Moja baza DL-ki ma 10 na 21 cm, a kwadratowa 14,5 na 14,5. Papier lustrzany na pierwszą warstwę pójdzie, a następnie już będziemy sobie kleili papier z kolekcji. Chciałabym, żeby tu się troszkę błyszczało z racji ślubu, także zabieram się do pracy, a Was zapraszam do oglądania. Na pewno użyję sobie jeszcze jakiegoś brokatu albo kwiatków, zobaczymy. Także zapraszam.